Cześć widzowie! Już się domyślacie na sam początek, co to jest za gra. To jest gra ARCHVALE. ARCHVALE, nie wiem, jak ją wymawiać. Cześć, tu Mantix. Dzisiaj będziemy grali w nową grę. To będzie nowa seria, ona się nazywa ARCHVALE. Napiszcie w komentarzu, jak się naprawdę nazywa, bo ja nie umiem jej wymówić. I dzisiaj stworzymy świat. To będzie nowa seria. Dajcie subka i lajka po więcej. Zaczynamy. Tworzymy nowy zapis sobie. Jeden gracz. Ja pierwszy raz w to gram, a więc chcę łatwy. Okej, ładuje się, ładuje się. Dziecię ARCHVALE, raju tamtego świata, zbudź się. W czeluściach tego królestwa leży 7 pradawnych kamieni, uśpione czekają na swego wybawcę. Dalej. Co? Po ich wtórnym złączeniu ujawniają zapomniany most między światami. Ruszaj więc, przebudzony dziecię. Portal czeka. O kurde, gdzie ja jestem? Jestem w jakimś dziwnym miejscu, widzowie. Ciekawe to. Okej, WSD się ruszam. Myszka płynnie leci. Okej, mogę tu pójść? Nie, nie mogę. Mogę tam tylko pójść. O kurde, kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Ej. Ej, widzę, bo mi znika ciągle, kiedy podchodzę. A marsz! Mój nowy mieczyk, jaki fajny. Dobra, klika się tak normalnie go. Okej. Dobra. Lewe. O, mogę niszczyć, to fajnie. Może teraz coś będzie nowego. Ui, a marsz. O, slime, fajnie. Slime. Oczywiście będę robić odcinki z tej gry, bo to jest moja nowa gra i ciekawa jestem bardzo niej i chciałem z widzami to zrobić, ale okej. Shift. Ui, teraz mam guzik nacisnąć i wrócić się. Co to jest? Aha, dobra, mam przenikać przez to. Ui. Ui, ui. Udało się chyba. Jest, udało się już. Lecimy, widzowie. Jezu, ile przeciwników. W ogóle zginę. Marsz, a marsz. Pokonacie Mantixa. Jaka ta gra jest fajna. Trochę family friendly. Okej, co tu? Oneksowy pierścień. Aha, to...
Naciśnij, aby otworzyć ekwipunek tym, takimi, okej. Plus jedna ochrona, no to ja sobie założę, bo potrzebuję. No to chyba lepsze niż nic, widzę chyba. Racja taka. Dobra. Potkę napić się, ale ja mam całe zdrowie. Dobra, wiem jak się napić, bo przytrzymaj się, ale ja się nie napiję, bo mam całą HP. Dobra, się już napiję. Jeszcze z tym. Błogi las, dobra. Idziemy sobie, jakieś dziwne miejsce. Co to jest? Aktywowanie fontanny przywraca zdrowie i napełnia miksturę uzdrowienia. Jeśli polegniesz w bitwie, obudzisz się przy ostatniej aktywowanej fontannie. Okej. Dobra. O, jeszcze mi tego zresetowało wszystko. No, fajnie. Dobra, let's go. Okej, okej. Bijemy się. A i widzowie, odcinki z tej serii nie będą miały po 9-8 minut, tylko po chyba 11 max. O, co to jest? Mogę to później E. Whee! Co jest? Jakie mam to i sprzedałem tym wiadrem czy czymś. A co to te muszle w ogóle? Odłamek muszli, okej. Jest więcej tego, więc zbieram to, ale może... Dobra. Let's go! Jaka to gierka fajna. A mam 77 coinów, fajnie. Okej. I rzucam na nich tam. Ui. O, jeszcze jedno jest. Let's go. Zbieram muszle, bo potrzebuję. Może mi się do czegoś przydadzą. A mogę jakimś cudem włączyć mapę, czy jakoś? Czekaj. O, M się włącza, M widzowie. Tu są te odłamki, dobra. Zobacz, mogę sobie wykuć coś? Widzę, jak zerkasz na to kowadło, potrzebujesz wykuć jakiś nowy oręż? Gdy podróżujesz, zwracaj uwagę na skałę. Jeśli migoczem spuścić porządny to otrzymasz materiał do kowadła. Na kowadle z materiałów, które znajdziesz, możesz wykuć broń oraz zbroję. Bez porządnego wyposażenia nie dasz rady zapuścić się dalej niż szlachetna przestrzeń. No dobra. O, mogę sobie zrobić rzeczy. To sobie wykuję coś, widzowie. Mam taki o... Co to jest? Szlamu. Czapka z meduzy. Co?
O, mam kolejne. Dobra, ja tutaj pochodzę. Błogi las, dalej jest błogi las. No to ruszamy w przygodę. Let's go! Dobra, pokonane. Mam nadzieję, że znajdę coś fajnego jeszcze później. Jakie manty i spuszczam. Dobra, ja sobie pozbieram to rundę. A co to tam, bo tu na mapie jest taki skrzynka. Ulala. Prędkość, zasięg. Dobra, widzowie, ja będę używać bumeranga, bo te slajmy będą mnie tak atakowały, że po prostu będą mnie wypluły i ja... Dobra, widzę, za chwilę wrócę, bo mój kot się wybija. Małe problemy techniczne, widzowie. Okej. Co to jest? Ja aktywuj, co jest? Porwało mnie to, widzę, o co z tym chodzi? Ja nie widzę, o co z tym chodzi, co mam co zrobić? Tu mobilek nacisnąć? Nie, a wyjść nie chcę. Aha. Aha. Te kryształy mam zbierać. Rozumiem. Aha, i nie oberwać od tych kulek. Dobra. Let's go, let's go. Szybko, szybko. Jest! Ile jeszcze rundek? O kurde, jak już szybko atakują mnie tym. Jest, udało się, udało się. Kolejny. Jest. Aha, zginąłem. Dobra, nie poddaję się. No jak? Zdobyłem przecież kryształ. Nie, no nie mówcie, widzowie, że ja tego nie przejdę. Okej? Jest. Wygrałem to. Poskramek strata. Co?
Aha, mogę... Mam takie coś. Trajektoria lotu pocisków broni nie zakrzywia się w kierunku przeciwnika. Aha, czyli taki namierzacz możemy uznać. Dobra, fajnie. Cieszę się. No i co? Co to? Boss! Widzowie, bossa mam! O kurde! Dziewczyna boss! Widzowie, piszcie w komentarzu, jak wam to, czy to wygląda wam na dziewczynę, czy na chłopaka. I to bardziej wygląda na dziewczynę. Nadzieję. O kurde, szlamy przywołuję. Ja! Kurde! Ta gra jest zbyt family friendly. W League of Legends są takie monstrumy bossa, tu jakiś szlamik XXL na walkę. Let's go! Muszę unikać tych klocków, bo one mnie biją. Ała! Ała! Jest, pokonałem go! Dziewczyna szlam pokonana. Happy, happy, happy. Okej, co to jest? Twoje maksymalne zdrowie zwiększyło się. O, mam teraz więcej, mam połówkę. Czczej roja mowa, gdy użytkownik jest bliski śmierci. Aha, dobra. Gdy użytkownik jest bliski śmierci, zwiększa szanse na opuszczenie przez przeciwników serduszek. Dobra, to sobie założę też. I idziemy teraz do chyba tylko takiego klocka. Szlachetna przystań. A co to? Bo teraz może trzymać w banku 500 złota. O, mogę hasiwo. Witaj, witaj. Czuję, że coś tutaj chciałbyś płacić złoto do banku. Kim ty jesteś? Jesteś ty. Aż serce się kraje. Malutkiej porażce traci swoje uczciwe zarobione złoto, nie przedasz. Ale bez obaw, złoto możesz trzymać w banku bez względu na wszelkie niepowodzenia. W bitwie ono będzie grzecznie na ciebie czekać. Oczywiście organiczna mnie troszeczkę przestań, więc zobowiązali, ale za to wiele oddziałów na całym świecie. Dobra, ja chcę wpłacić złoto, nie interesuje mnie to. A ty? Chyba nie jesteś tym prawda, to znaczy, że jesteś podróżnikiem. No to muszę ci mówić, jakie niebezpieczeństwa czekają na mnie. Możesz być, przydałoby ci się trochę podróży. No, przydałoby mi się coś. Kaptur sobie kupię jakiś. Kaptur, no ty, żaba, kim ty jesteś? Witam, maluchu, pozwolę się, że znam teraz eliksiry ze sobą nosisz? Ach tak, znam ten przepis składu. Przynieś mi trochę magaśniwy, co? A ty? Witam, maluchu, jesteś dobry, gapić się na małą ogromną kolekcję odznak? A nie stać mnie na nic.
Dobra, ale kuraki, życzę mi powodzenia. Ja idę na nową bitwę. Na pierwszy rzut oka broń magiczna może wydać się słabsza od zwykłego. Przeciwnicy otrzymują obrażenia od magii i upuszczają jednak magiczne odłamki. Zbieraj jadło, a magiczna broń będzie zadawała więcej obrażeń. Fajnie. Ale przecież nie ma żadnej magicznej broni, więc sorry. I bum. Taka jest fajna. Dobra. A mogę to zdobyć? To jest. Dobra, widzowie, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Dajcie subka i lajka, bo jutro wleci kolejny odcinek z tej serii i pa pa!